Każda przygoda ma swój początek. Taka przygoda, jaką my Państwu proponujemy, to jest przygoda z klasyką fantastyki naukowej, nie, fantastyki w ogóle. W związku z tym poprosiłem specjalistę nad specjalisty, że tak bym sobie to, to wyraził. No, Wojtek Sedeńko to jest człowiek, który fantastykę zna na wylot. To nie jest żadna przesada, mogę sobie spokojnie pożeglować w tym kierunku. To jest też człowiek, który stoi za kilkudziesięcioma antologiami wydanymi w Polsce. No zatem przyznacie Państwo, człowiek jak najbardziej na miejscu. Ale teraz można by zadać pytanie, dlaczego my właściwie będziemy rozmawiali o jakichś, jakichś starych książkach, jakiejś starej fantastyce, której już dzisiaj podobno nikt nie czyta. To nieprawda, ale tak musiałem powiedzieć. No w ogóle po co? Po co, Wojtku, w takim razie?
Powodów jest kilka. Ja wydaję tę fantastykę amerykańską, brytyjską, polską, niemiecką, hiszpańską od lat trzydziestu pięciu. Jeszcze wcześniej redagowałem fantastykę. W sumie tutaj taki mój statystyk zaprzyjaźniony podliczył, że mam już ponad siedemset książek wydanych, a zredagowanych około ośmiuset. To, to już jest naprawdę stos niezły makulatury. I ja ten rynek mm, polski fantastów obserwuję od ponad czterdziestu lat. Obserwuję zarówno rynek książki, obserwuję wydawców, obserwuję księgarzy, a przede wszystkim czytelników, czyli tych odbiorców, do których fantastykę kieruję. Ja po trosze jestem i wydawcą, i, i księgarzem. Bardzo lubiłem jeździć na konwenty i sam sprzedaję książki, bo to jest jedna z największych dla mnie frajд, móc porozmawiać z czytelnikiem, polecić mu jakąś książkę, a po roku w tym samym miejscu zobaczyć tego samego człowieka, który powiedział, że bardzo mu się podobało to, co poleciłem i chętnie posłucha to, co mógłbym jeszcze mu zaproponować do, do przeczytania. I to jest jeden z powodów właśnie spotkania się na, w podcaście. Drugi jest to, że ja widzę przez te czterdzieści parę lat różne zmiany pokoleniowe. To znaczy, ja pojawiłem się w środowisku w latach siedemdziesiątych, w środowisku fantastów. Widziałem, jak powstawały pierwsze kluby, widziałem, jak powstawał miesięcznik Fantastyka, później Nowa Fantastyka. Widziałem powstawanie Feniksa i wielu, wielu innych prób założenia pisma S F, które byłoby konkurencyjne. Widziałem powstawanie różnych konwentów. Sam uczestniczyłem, no, co najmniej w paruset na przestrzeni tych czterdziestu paru lat. To wszystko daje mi jakąś podstawę do dokonania analiz, a także, tak sobie myślę, prawo do komentowania tej rzeczywistej sytuacji fantastyki. I to jest jeden z powodów powstania podcastu pod tytułem Opowieści o książkach i autorach. Czyli jednym z nich jest też moja wiedza na ten temat, Jestem redaktorem, wydaję kwartalnik Sfinks poświęcony tej literaturze. Drugim powodem jest oczywiście, może, może i podstawowym, moja ślepa, można powiedzieć niestety, miłość do tego gatunku, którą pokochałem w cielęcym wieku i trzyma mnie do dzisiaj w żelaznym uścisku, pomimo że mam różne inne hobby. Powód trzeci to fakt, że jestem wydawcą i propagatorem fantastyki i chciałbym, żeby to, co najlepsze w naszym gatunku literackim, trafiło pod strzechy. A z wyborem dobrych książek jest naprawdę problem. dwadzieścia, może trzydzieści lat temu mieliśmy dość płynne przechodzenie zmian pokoleniowych wśród czytelników. Była właśnie fantastyka, był później nowa fantastyka, był Feniks, były konwenty i były kluby. One nie były tak skomercjalizowane jak dzisiaj. Po prostu przychodziło nowe pokolenie do klubów, zżywało się ze starszymi, doświadczonymi koleżankami i kolegami i da- dalej działaliśmy wszyscy dla sprawy wspólnie. Organizowaliśmy konwenty, wydawaliśmy fanzyny i tak dalej. Nowi przynosili ze sobą pewne nowe jakby podgatunki, nowe sposoby funkcjonowania fantastyki, a więc na, na początku to były filmy V H S, które wtedy magnetowid to był, to był szał, także oglądaliśmy, oglądaliśmy masowo filmy. Potem pojawiły się komputery. Na początku oczywiście bardzo, bardzo słabe, ale, ale widać było, że to nowe pokolenie jest zafascynowane komputerami. Zaraz pojawiły się coraz bardziej skomplikowane gry na pecety. Pojawiły się też planszówki. Mało kto wie dzisiaj, ten olbrzymi boom na planszówki, który dzisiaj obserwujemy, ma początek mniej więcej w połowie lat osiemdziesiątych. Ja pamiętam, że w osiemdziesiątym piątym roku zobaczyłem po raz pierwszy angielską wersję Talizmanu i w nią grałem. Była w, w Polsce firma Adamskiego, która wprowadzała w gry między innymi oparte na Władcy Pierścieni. One nie miały takiego przełożenia i, i w takich rozwinięć, rozszerzeń jak obecne gry planszowe, ale, ale to były oczywiście pierwsze jaskółki. Poza tym nowa fantastyka jako miesięcznik o olbrzymim nakładzie była miejscem, gdzie spotykali się ludzie, gdzie publicyści, naprawdę dobrzy publicyści, którzy przyszli do fantastyki z, z doświadczeniem dziennikarskim, oni tą swoją charyzmatyczną działalnością potrafili namówić ludzi do czytania fantastyki, namówić ludzi do pisania tej fantastyki. Dyskutowało się o, o nowych trendach, dyskutowało się o fantastyce. No, towarzyszyły temu miesięcznikowi liczne, liczne spory krytyczne. I nie wiem, czy zmienił się w dziesiątych paradygmat, czy nie. Powoli te nowe pokolenia zaczęły się rozchodzić. Starszych już nie interesowało, nie interesowały gry R P G, które doszło, Warhammery, czyli te gry, gry z figurkami. Doszły te nowe planszówki, a już tym bardziej to, co pojawiło się w dwudziestym pierwszym wieku, czyli anime, manga, cosplaye.
Więcej jest fantasy niż science fiction, także to starsze pokolenie jakby stanęło, stanęło trochę bokiem. Nie ma tej wymiany pokoleniowej, która no, dawała fantastyce bardzo dużo świeżego oddechu. Niby wciąż mamy nową fantastykę, ale jej nakład jest mniej więcej dziesięciokrotnie mniejszy od tego, który, który był w latach osiemdziesiątych, bo bodajże najwyższy nakład, jaki fantastyka osiągnęła, to było dwieście tysięcy egzemplarzy. Redakcja już nawet nie ma swojego stałego lokalu, jest wydawana wirtualnie, więc trudno, trudno, żeby w ten sposób wydawany magazyn mógł jakoś tam charyzmatycznie działać na środowisko. Mamy konwenty, ale to są już dzisiaj spędy w stylu amerykańskich comic-conów. Pełne gier, gadżetów, korowodów, przebierańców. Ta literatura fantastyczna, a ja z niej wyszedłem, ona przemyka gdzieś pod ścianami. Na konwentach się dzisiaj zarabia, to jest po prostu przemysł. Książki z klasyką, choć przecież science fiction liczy ledwie trochę ponad sto lat i nie, nie są to jakieś książki pisane przez pozytywistów czy romantyków. One nie trafiają do młodych, bo ci nie za bardzo wiedzą, że nawet taka dobra stara fantastyka istnieje. Młode pokolenie uważa za swojego klasyka Andrzeja Pilipiuka, nie ubliżając twórczości Andrzeja, bardzo lubię ten, tego autora, ale on zdobył popularność w latach dziewięćdziesiątych. Ja zastanawiałem się nad tym zjawiskiem, dlaczego młode pokolenie nie sięga po klasykę i przypomniałem sobie, że ja właściwie w ich wieku byłem taki sam. Nie sięgałem po literaturę, która była napisana przed moimi urodzinami. Jest to chyba, jest to chyba standard. Chociaż no, sięgałem po Lema na przykład, ale Lem tworzył już w czasach, kiedy ja, ja czytałem książki, a więc mogłem czytać książki Lema na bieżąco, jak się ukazywały. Więc, więc to jest chyba jeden, jeden z takich powodów. Pomyślałem sobie jednak, że przecież tak jak ja i, i moje pokolenie dochodziło do klasyki, do czytania książek ambitniejszych, po prostu przez zwykłą ewolucję, nazwijmy to najoględniej czytelniczych potrzeb, przez progresję i chęć czytania rzeczy ambitnych. Pamiętam sam słowa Jacka Dukaja, kiedy mi w wywiadzie powiedział, że sam zetknął się z fantastyką właśnie poprzez miesięcznik Macieja Parowskiego, ale nie dlatego, że go interesowała literatura, tylko wewnątrz, oglądając pismo w kiosku, zobaczył, że jest komiks o Funky Kowalu. Czyli ten jeden z najwybitniejszych polskich twórców fantastyki doszedł do, do fantastyki poprzez komiks o Funky Kowalu. To jest bardzo ciekawe. Więc myślę, że spokojnie możemy poczekać na młodych twórców, pisarzy, na młodych czytelników. Oni też będą po tę klasykę sięgali, chociaż myślę, że ten podcast mógłby im to bardziej przy, przybliżyć, bo rozmawialiśmy, Marku, o tym, że dzisiaj, jeżeli ktoś chce, to tak naprawdę mając do dyspozycji internet, jest w stanie sobie wszystko znaleźć. Znaleźć sobie dobrą księgarnię, znaleźć dobre artykuły, które mu te rzeczy polecą, ale Trzeba trochę poszukać. A ludzie jednak lubią mieć coś od razu podane na tacy. I może, może to jest powód, że nie odnajdują na przykład książek publicystycznych, takich jak Marka Oramusa, które są prawdziwymi przewodnikami po fantastyce. Tu mówię o książkach Wyposażenie osobiste, Problem kluczy do mieszkania w Piasecznie, czy Rozmyślania nad tlenem. No i taką ostatnią kroplą, która pchnęła mnie do tego podcastu, była wizyta w Olszyńskim Klubie Science Fiction. Zostałem zaproszony, żeby porozmawiać o, o tym, jak wyglądały kluby fantastyki wcześniej. To znaczy bardzo wiele osób na tym spotkaniu w ogóle nie wiedziało, że wcześniej istniały kluby fantastyki w Olsztynie. Ja przyjąłem to zaproszenie, wystąpiłem przed studentami, bo to nie byli uczniowie liceów czy, czy szkół podstawowych, ale to byli studenci Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. I otóż zetknąłem się na tym spotkaniu właściwie ze ścianą i przepaścią pokoleniową. Byłem trochę zaskoczony. Oczywiście jakoś się tam dogadaliśmy, ale poczułem się zdziwiony tym, że młodzi ludzie, ja pamiętam, ile ja chłonąłem książek, będąc na studiach, że oni nie znają klasyków. Oni nie wiedzieli nic o Philipie Dicku, szok. Nie wiedzieli właściwie nic o Le Guin. Coś tam słyszeli o Vonnegucie. Lem, no podobno jest trudny, takie zdanie usłyszałem, więc no naprawdę rozłożyłem, rozłożyłem ręce. Ja pokazywałem im osoby, które gościły na moje zaproszenie tutaj w Olsztynie czy, czy na festiwalu w Nidzicy. I właściwie z tych wszystkich zdjęć wielkich autorów, klasyków, którzy byli obecni na festiwalu, oni rozpoznali tylko autora Gry o Tron, czyli George'a Martina. No też byli zaskoczeni, że taki autor był w Olsztynie, a oni o tym nie słyszeli. Także od razu wtedy zapytałem się tych młodych ludzi, czy chętnie by zobaczyli, usłyszeli, przeczytali program o tym, co warto z klasyki czytać. I odpowiedź była jednogłośna, tak, chętnie. I podcast nawet. Ja początkowo myślałem o tym, żeby te opowieści zrobić w odcinkach dla miesięcznika Nowa Fantastyka. Rozmawiałem na ten temat w ubiegłym roku z redaktorami. Było zainteresowanie, ale potem to jakoś się rozmyło. A podcast, na który w tej chwili zapraszam, myślę, że będzie takim miejscem, gdzie usłyszycie o tych dobrych książkach z fantastyki, usłyszycie o autorach. Przez tyle lat działania na polu fantastyki miałem przyjemność wielu z nich poznać, z kilkoma się zaprzyjaźnić, z innymi się boksować krytycznie, więc na pewno trochę anegdot i opowieści będzie nie tylko o książkach, ale również anegdot o autorach.
Wojtku, jesteś marzeniem każdego radiowca. Właściwie bez, bezboleśnie, bez mojego udziału załatwiłeś cały, cały wstępny program dotyczący podcastu, który będzie rodzajem alfabetu o twórcach, twórcach fantastyki i fantastyki naukowej. Cóż ja mam dodać? W pełni podzielam przede wszystkim twoją, twoją diagnozę. Też mam takie nieodparte wrażenie, że dzisiaj rozmawiając z ludźmi autentycznie zainteresowanymi fantastyką naukową, fantastyką, też napotykam na taki mur, mur niewiedzy, mur braku łączności z klasyką. A to tak niestety jest z literaturą, że ona jest takim tworem, który buduje się na kolejnych pokoleniach i warto jest znać klasykę, żeby czasami rozumieć to, co jest pisane dzisiaj. Dlatego, dlatego po pierwsze w pełni popieram twoją diagnozę, a po drugie uważam, że tego rodzaju przegląd klasycznej science fiction, klasycznej fantastyki, no myślę, że może spełnić tę rolę z jednej strony edukacyjną, ale z drugiej strony to myślę cenniejsze, że kiedy już młody człowiek albo człowiek, który po prostu fantastykę chce poznać, zapozna się z klasyką, pozna mistrzów science fiction i fantastyki, to wówczas ta współczesna fantastyka, budowana przecież, tak jak powiedziałem, na tym, co było kiedyś, nagle odsłoni nowe znaczenia. Pokaże coś, co bez tej podbudowy, tej przeszłości, nie zawsze jest zrozumiałe. I to, myślę, jest taki dodatkowy bonus, który pojawi się, kiedy, kiedy zrealizujemy ten twój pomysł. Pięknie Ci, Wojtku, dziękuję za ten wstęp. To był odcinek zerowy podcastu. No a cóż, od następnego zapraszamy na alfabetyczną podróż przez kolejne pokolenia i przez kolejnych autorów. To zła składnia, ale, ale rozumiecie Państwo, o co chodzi. Pięknie Ci jeszcze raz, Wojtku, dziękuję.
Również dziękuję i zapraszam.